Hej kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Będziemy dzisiaj grać w grę, nową grę Kiki Kiki Ricky.
Ricky.
Zobaczcie, będzie to gra z kurczakami i będzie tam duża kura, kwoka, która wysiaduje jajko i tym jajkiem rzuca w kurczaki.
Uuu.
No to co? Zaczynamy?
Tak.
Jeśli jesteście gotowi, to chodźcie z nami, zapraszamy! Cześć!
Cześć!
Co ta gra zawiera? Zobaczcie, jest tutaj taka plansza. O, jest nasza kura. Zobaczcie, jest tutaj taka plansza. Tutaj mamy pionki, cztery kolory po trzy kurczaki i każdy kurczak ma, już Wam pokazuję, inne nakrycie głowy. Na przykład ten ma kask, ten ma kapelusz, a ten ma czapkę z daszkiem. Montujemy kurę i do tego, zobaczcie, mamy jajeczko, które umieszczamy dokładnie tu wysoko przy kurze w dziurce, o, w ten sposób. I w tej grze jeszcze mamy dwie kostki, które jeśli wypadnie nam kurczak, to znaczy, że kura zrzuca nam jajko. I oprócz tego mamy różne rodzaje, zobaczcie, czapek. Jest właśnie ta czapka z daszkiem, jest kapelusz albo jest właśnie kask. Tutaj na planszy, zobaczcie, znajdziemy również takie różne przeszkody, a nawet one będą nam pomagać. To są przeszkody dla tej kury, która zrzuca jajko, a my będziemy się chować tymi naszymi pionkami, kurczakami właśnie za nimi, tak żeby to jajko nas nie dopadło. Kochani, mamy już tu pionki ustawione na samym dole. Oczywiście zadanie polega na tym, aby dojść, dojść przynajmniej jednym e, pionkiem, jednym kurczaczkiem, aż na grzbiet tutaj właśnie tej kury. I rzucamy kostkami. Misia zaczyna.
Uj.
O wow, trafiło Ci się dwa razy czapka, czyli akurat jeden pionek rusza się o dwa stopnie. Czyli tak jakby schody, tak? Wchodzimy tutaj po schodach. Bardzo dobrze, no to dobra, to teraz ja.
Jeszcze mają oczka.
O, patrz, ja też mam czapkę z daszkiem, czyli jedny schowamy się tu za konewką, a drugi kapelusz, czyli drugi ruszy się hmm, Dobra, chowamy się tu za płot.
Myślałam, że chcesz tu.
Za płotkiem. A niech będzie. Zobaczymy. Ja tutaj. O, znowu czapka z daszkiem. Czyli jeden stopień do góry znowuż. Dobra. Zobaczcie, ruszyła się Michalinka pionkiem, bo najpierw ruszamy się pionkiem, a teraz misia, ponieważ wyrzuciła tutaj kurkę, to właśnie zrzuca jajko. I oczywiście jajko zrzucamy po to, żeby przeciwnika zrzucić właśnie z tych schodów. Ale misia mnie nie zrzuciła. I zobaczcie, tą kurą można, o, przesuwać w lewo, w prawo. Oj! Dobra, tu w dziurkę kładziemy. Dobra, to teraz ja. Dobra. O, ja akurat się ruszam e, pionkami. Znowu dżokejka, to ustawiam się tutaj za beczką i kapeluszem się ustawię tutaj, za tym płotkiem.
To samo.
Może tutaj nas nie trafi. Teraz ty. O, dwa razy kask.
Już chciałam się.
Dobra.
Tu i tu.
Okej. Dobra, teraz ja. Twoje dwa pionki już tutaj są. I po jednym, zobacz, po jednym pionku stoją na dole tutaj. Kask i kura. Dobra, to mój kask jeszcze się nie ruszył.
O nie.
I uwaga, zrzucam kurę. No dobra, to ja będę polować. Zrzucam jajko, nie kurę. Będę polować to i uwaga.
A.
O nie, nie trafiłam. No dobra, twoje szczęście. Teraz ty. Dobra, jedziemy. Czapka z...
Kulinka.
Wow! I kask.
Kask.
No dobra, ustawiłaś tutaj akurat. Teraz ja. U!
Znowu.
Czapka z daszkiem idzie. Hmm. Dobra, ustawię się za twoim. I kapelusik. No nie mam gdzie się tutaj schować za bardzo, ale dobra, niech będzie może tu. Dobra, teraz ty.
Okej.
No ciekawe, ciekawe. Kask i kura. Dobra, no. Dobra.
Okay.
O, zrzuciła mnie! Misia zrzuciła mojego pionka, więc on zaczyna drogę od samego początku, ale te, które są tutaj jeszcze na schodach, to one pozostają. Teraz mój ruch. Kapelusz. Akurat mi zrzuciłaś kapelusz. Dobra, to się ustawię tu i kura. Hmm. To ja spróbuję tutaj.
O.
Oj, zrzuciła misi. Także twój jeden jest tu i jeden jest tutaj mój. Dobra, twój ruch teraz. Michasia. Wow! Akurat... Nie, tu.
No tu i tu, bo mam dwa.
Nie, tak od razu. <gasps> A Misia wygrałaś! No nie, brawo, piąteczka. Super, no tak. Nie zauważyłam, że tu była jeszcze jedna czapeczka. Brawo! Słuchajcie, Misia skończyła grę jako pierwsza. My często gramy dalej w postaci takiej, że tego pionka odkładamy do pudełeczka i innymi pionkami również się tutaj wspinamy i wtedy gra trwa troszeczkę dłużej. Z Wami się już żegnamy. Chyba zaczniemy rundę jeszcze raz.
Tak.
Dobra, będzie mały rewanżyk. Z Wami się już, kochani, żegnamy i zapraszamy Was na kolejny odcinek. Cześć!
Cześć!